Moi drodzy, dzisiaj uroczystość Wszystkich Świętych. To jest, chcemy przypomnieć sobie i błogosławić Pana Boga za tych, dar tych wszystkich braci, którzy poprzedzili nas tutaj w ziemskim życiu i Kościół zaświadcza, że osiągnęli palmę świętości. My wiemy, że świętych jest dużo więcej, dużo więcej niż ci kanonizowani. Święty, przepraszam, święty Ojciec, Ojciec Święty, czyli papież Franciszek, powtarza często, właśnie mówi o, o tych świętych z naszego sąsiedztwa, o świętej sąsiadce, która ofiarnie przez lata pomaga potrzebującej rodzinie, o świętym sąsiedzie, który jest opiekunem, pomocnikiem też dla swoich sąsiadów. Dzisiaj również, zgodnie z tradycją wiekową, będziemy odwiedzali groby naszych zmarłych, modląc się za nich. Ale do tego będę chciał wrócić w drugiej części homilii. Jakby tak zapytać, zadać pytanie, człowiekowi robi się takie sondaże uliczne, jakby zadać takie pytanie pierwszemu, lepszemu przechodzącemu człowiekowi ulicą, co to jest świętość? Ciekawe, jakie byłyby odpowiedzi. Myślę, że duża część z nas ma takie myślenie, że święty na pewno jest człowiekiem doskonałym. Doskonałym. No bo na pewno doskonale kocha, doskonale robi, w związku z tym jest to swego rodzaju jakiś wzór perfekcjonizmu, człowieka, który wie, jak się zachować i co zrobić. Tymczasem jest to absolutne zaprzeczenie świętości. Może tak być i myślę, że też niestety gdzieś teologia Kościoła w poprzednich wiekach trochę w tym kierunku szła. Dzisiaj na szczęście odnajdujemy to inaczej, bo pokazywało się świętość trochę jak wspinaczkę wysokogórską. Czyli my jesteśmy na dole, no ale jest do osiągnięcia pewien szczyt. Myślę, że my, ludzie z nadmorza, ale każdy w górach <laughs> kiedyś chyba był. No i wiemy, że ta wspinaczka jest mozolna, ciężka, trzeba się dobrze przygotować, trzeba mieć odpowiednią kondycję, no i właśnie wiele, wiele cierpliwości, bo różne przeciwności będą przychodziły. Czyli my bylibyśmy tymi ludźmi, którzy mają wchodzić do góry, aby osiągnąć jakiś pułap życia i właśnie tym najwyższym jest świętość. A to nie tak.
Bo w tej koncepcji świętość, jakby cały wysiłek świętości stoi po naszej stronie. Czyli tak naprawdę jak weszlibyśmy na tę górę, to na koniec trzeba byłoby nam bić oklaski i wręczyć jakiś medal czy puchar, jeżeli nie wieniec lauru, laurowy. Jako nagrodę za nasze zmagania, za nasz wysiłek, za podjęty trud w ciągu całego życia. A tak nie jest. Świętość jest drogą jakby na odwrót. Świętość jest drogą pokory. Czyli my jesteśmy tutaj dzisiaj na tym poziomie i Pan Bóg zaprasza nas, abyśmy zeszli po siedmiu stopniach pokory do sadzawki chrzcielnej. Wszyscy zostaliśmy ochrzczeni. Co to był chrzest? Chrzest to był śmierć starego człowieka w tych wodach chrztu i wychodzi nowy człowiek, który jest darem Boga, z łaski Pana Boga. Czyli świętość nie jest wspinaniem się do góry. Świętość jest schodzeniem na dół. I dlatego jest możliwa dla każdego. Bo na górę nie wszyscy dadzą radę. Ktoś może mieć problemy z kolanami. Ktoś może mieć problemy z kręgosłupem. Ktoś może mieć wiele problemów takich zdrowotnych, teraz w sposób fizyczny mówię o tej wspinaczce w górę. Więc nie wszyscy tam mogą wejść. Ale stoczyć się na dół to nawet najsłabszy może, bo wystarczy po prostu pozwolić. My widzimy, ja pamiętam jako dziecko tutaj na Morenie, jak była zima, był śnieg, kochaliśmy po prostu się staczać z górek w śniegu. Bo człowiek w sposób naturalny sam stacza się na dół na śniegu. To była największa zabawa, to była największa radość. I to jest możliwe dla każdego. Nawet dla tego, kto nie ma siły. Bo w sposób naturalny możemy tam iść. I moi drodzy, świętość jest darem Pana Boga. Pan Bóg chce podarować Ci świętość. To, to jest prezent niezasłużony i darmowy, którego nie można sobie kupić na przykład dobrymi uczynkami albo na przykład dużą ilością modlitw. Nie da rady. Ten dar jest za cenny. Ale na szczęście właśnie Pan Bóg w osobie Jezusa Chrystusa, który umiera za nas na krzyżu i zmartwychwstaje, pragnie, na ten, pragnie nam tę świętość podarować. I dlatego Bóg przychodzi dzisiaj do ciebie z tym pytaniem: mam dla ciebie ten dar.
Czy chcesz Go przyjąć? On jest za darmo. I właśnie paradoks polega na tym, że ten dar przyjmą tylko pokorni. Bo na koniec, jeżeli ty przyjmiesz ten dar, myślę, że każdy z nas ma to doświadczenie, że otrzymaliśmy coś w prezencie. Pięknym obrazem tego są dzieci. I rodzice, kiedy dają im prezenty. Dzieci nie zasługują na prezenty. Często dzieci się strasznie <laughs> zachowują, ale dostają prezenty od rodziców, ponieważ rodzice ich kochają. I teraz właśnie, czy ty ten prezent od Boga chcesz przyjąć? I można powiedzieć, to gdzie tu jest ta część ludzka? Gdzie jest to moje zadanie do odrobienia? Gdzie jest ta moja część, którą ja mam zrobić? Otóż jest i jest też poważna. Bo właśnie trudność i problem polega na tym, że my paradoksalnie, ale stawiamy wiele oporów Panu Bogu, żeby pozwolić się obdarować. To jest nasz egoizm, chęć błyszczenia, pokazywania się, że co to nie ja, co to my nie zrobimy, żeby inni nas wreszcie uznali, oklaskiwali, szanowali. I ta pycha, która jest w nas, często mówi: Panie Boże, nie dziękuję, ja zrobię swoją partię, ja Ci pokażę. W znaczeniu nawet pozytywnym. I myślę, że wielu z nas ma to doświadczenie, że przecież staramy się, podejmujemy wysiłki i zmagania, żeby być lepszymi, żeby coś lepiej robić. I myślę, teraz po to się modlimy, prawda? Ale to nie tak. Właśnie, że świętość jest darem Boga dla maluczkich i pokornych. I pytanie, czy my chcemy ten dar przyjąć? Że może ktoś przyjdzie po, po latach do ciebie i powie: skąd ty masz tyle miłości? Ty jesteś taka dobra, ty jesteś taki uczynny. A ty wtedy w pokorze musiałbyś, musiałabyś przyznać, mówisz, to to nie ja. To Jezus Chrystus. Dostałem to w prezencie. To nie jest moja zasługa. Nie masz mnie za co chwalić. Ja wiem, jak to na zewnątrz wygląda, ale to nie moja zasługa. To wszystko dar Boga. I życzę wam i sobie właśnie tej odwagi, abyśmy nie bali się świętości, ale przede wszystkim byśmy zobaczyli, że, że to jest dar Boga, że właśnie świętości ani nieba nie możemy sobie wysłużyć. I dlatego, myślę, uczestniczymy w tej Eucharystii, aby prosić Pana Boga, napełnij nas sobą. Bo czym jest świętość?
Jeżeli, myślę, mamy tego doświadczenia, no, jesteśmy ludźmi i też ranimy siebie we wzajemnych relacjach, czasami świadomie, ale czasami też nieświadomie wyrządzamy sobie krzywdę. I kiedy ktoś ciebie zrani, pytanie, jak reagujesz? Świętość nie polega na tym, że jeżeli ktoś ciebie zranił, ale ty zachowasz, jak to mówią, pokerową twarz, nic po sobie nie dasz poznać, nie odezwiesz się, nie skrytykujesz, ale w środku, my doskonale to znamy, prawda? To po prostu te uczucia, złość, zbuntowanie. Jak tak mogłeś? Dlaczego tak robisz? Tyle zła. To nie jest świętość, pewne zachowanie na zewnątrz. Świętość to jest spontaniczna reakcja serca. Czyli tylko człowiek, który dostał serce nowe, bo my tego nie możemy sobie sami spreparować. Ja bym chciał kochać moich braci. Ja mieszkam we wspólnocie czterdziestu braci z różnych krajów, z różnych kontynentów, z różnych kultur. Widzę, jakie jest moje serce. Jak się z Polakami mieszka razem, jest ciężko. A mamy taką międzynarodową wspólnotę i widzę, widzę moje serce, że, że nie jestem jeszcze święty. Że, że nie potrafię kochać spontanicznie mojego brata, kiedy on mnie rani. A widzę, że Jezus Chrystus właśnie umiera za mnie na krzyżu. Co to znaczy? Że myśmy naszymi grzechami dotknęli Jezusa Chrystusa, a On nam przebacza. I On nas kocha. I kiedy my wyświadczamy Mu zło, On odpowiada miłością. I to jest świętość. Ta natu- naturalna postawa, że ja nie potępiam drugiego człowieka, że ja go nie osądzam. I tej właśnie świętości wam życzę. Ona jest darem Boga. I tu jest miejsce na modlitwę, żeby uklęknąć przed krzyżem Jezusa Chrystusa i powiedzieć: Panie Boże, widzisz, jaki jestem. Proszę Cię, pomóż mi, daj mi nowe serce, bym mógł kochać moją żonę, mojego męża, dzieci, sąsiadów, tego, który wyrządza mi krzywdę. Żebym miał serce jak Ty, żebym potrafił kochać i przebaczać. Ksiądz Jerzy Popiełuszko miał to zawołanie, to zawołanie ewangeliczne. Zło dobrem zwyciężaj. Więc nie zaciśnięte zęby, nie procesy sądowe, nie udowadnianie drugiemu, że ja mam rację, a przebaczenie jest drogą do pokoju i do miłości. Dzisiaj, zgodnie z wiekową tradycją, będziemy również odwiedzać groby naszych zmarłych, tych, którzy poprzedzili nas w pielgrzymce do domu Ojca. Jest to czas zadumy, czas refleksji dla każdego z nas. Ale chciałbym i życzę Wam, abyśmy właśnie szli na cmentarz z nadzieją, Wielu rzeczy nie rozumiemy. Nie rozumiemy, dlaczego tak wiele osób odeszło w tak różnych okolicznościach. Niektórzy tak młodzi, bo Pan Bóg w różnym wieku powołuje do siebie człowieka. Nie tylko tych, którzy przekroczyli lat dziewięćdziesiąt. Abyśmy właśnie szli na cmentarz z nadzieją, po części właśnie jako ludzie radośni, którzy wierzą, że życie na tym świecie ma swój koniec, ale ono jest przedłużone o to życie po śmierci. Bo, moi drodzy, wieczność już dla nas się zaczęła. My już żyjemy w wieczności. Ona się już nie skończy. Twoje i moje życie już nie ma końca. I to jest piękne. Ono się zmieni, przyjdzie moment śmierci, która doprowadzi nas do Jezusa Chrystusa, ale to życie będzie odmienione. Później nasze ciała również zmartwychwstaną, jak ciało Jezusa Chrystusa, i w tym ciele przemienieni będziemy kiedyś wszyscy, wierzymy, właśnie z Bogiem. Więc życzę wam i sobie, abyśmy chcieli właśnie iść na cmentarz z tą pamięcią nadziei, że oni żyją. Oni się modlą i wstawiają za nami. Jeżeli ktoś jeszcze nie widzi chwały Boga, dlatego chcemy się za Niego modlić. Ale chcemy wierzyć, że za wszystkich przecież umarł Jezus Chrystus, to Jego krwią my możemy obmyci wejść w bramy raju. I dlatego chcemy dzisiaj przypominać Panu Bogu właśnie Jego mękę i śmierć i zmartwychwstanie, prosząc za tych naszych braci. A z drugiej strony właśnie chcemy też pamiętać i myślę, jest to dobry moment, aby również sobie przypomnieć, że my kiedyś umrzemy tu na ziemi, że to nasze ziemskie życie się skończy, że nie będziemy tu żyć wiecznie. Dlatego właśnie warto wchodzić w pojednanie, bo nie wiemy, kiedy ten dzień nastąpi. Może, może dla mnie to jest ostatni rok, kiedy będę odwiedzał cmentarze moich drogich zmarłych, bo na przykład w tym roku Pan Bóg w swojej przedziwnej opatrzności zechce powołać mnie do siebie. Przecież my tego nie wiemy. Ale chcemy wierzyć właśnie, że Bóg nas bardzo kocha i darując nam to życie, od którego potem też zależy cała wieczność, abyśmy prosili Pana Boga, właśnie stając nad grobem naszych zmarłych, widząc, że to się kiedyś skończy, abyśmy mogli my to dobrze, dobrze życie tutaj na ziemi przeżyć. A dla tych, którzy odeszli, właśnie z nadzieją, z nadzieją, która nie wypływa w oparciu o ich dobre uczynki, o ich dobre życie, ale o dobre życie naszego Pana Jezusa Chrystusa, który za nas wszystkich umarł i zmartwychwstał, że właśnie dzięki Jego mocy śmierci i zmartwychwstania kiedyś wszyscy spotkamy się w niebie. Amen.